O, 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 taki kurde koło siedmiu dyszek. O, o, co to wyskoczyło? Bolo. Jest jednak, jest jednak i bolo. Całkiem przyjemny. O, taki kurde koło siedmiu dyszek. Wezmę go podbierak, bo dzisiaj to z rybą będzie marne szanse. Cicho, cichutko, cichutko, kolego. Idę sobie, przygotuję statyw i zrobię sobie z nim fotkę. Jest w końcu piękny boleń na Devila. Najpierw szczupaka nie nagrałem, bo z Kubą rozmawiałem. A teraz odpłynął sobie. Jeszcze mi tu osa jakaś atakuje. No nic, trzeba to porzucać. Ależ piękny teren. Szczerze mówiąc, nigdy tu nie byłem. <laughs> Dzisiaj się tu wybrałem, mam cały dzień. Wybrałem się. To dobry, dobra okazja, żeby sobie e, zwiedzić nowe miejsca, poznać i, i odpocząć od zgiełku wędkarzy.
Jakich miejsc szukam w takim nowym terenie, kiedy nigdy nie byłem? Szukam miejsc głębokich, co najmniej oznaczonych takim e, płytkim fartem, e, gdzie jest głębsza woda i graniczy e, z płytszą wodą w klatkach, tam gdzie drobnica może wychodzić, wygrzewać się e, i to pogranicze tych, tej wody właśnie staram się obławiać. E, tak samo zagłówkami, głębokie, żeby były dołki z wyjściem na wypłycenia. Tam właśnie też bolenie lubią podganiać tą drobnicę, żerują na czy to krąpiach, czy, czy, czy uklejach, które tam się gromadzą. Takich miejsc szukam. Miejsca płytkie, gdzie widzę żółty piasek e, i siedemdziesiąt centymetrów wody. Od razu omijam, szkoda czasu o tej porze roku. A ja szukam dalej. Widzimy się później. No więc łowimy dalej. Szczupak zaliczony. Boleń fajnie zaliczony. No i wjechał konkretnie. Teraz tylko pytanie, czy on tu jest samotnikiem, czy może ma jakieś miał towarzystwo? Bo już powinny się grupować te bolki, dlatego muszę tu troszkę porzucać, powymieniać przynęty na jerki, wolniejszą pracę. Śmieci pełno. Denerwują te śmieci, ale co A też tutaj była ławiczka oklejek. Tak jakby coś tu ją podganiało, że ona tak aż się tu blisko pokazała. A być może tutaj ten boleń tutaj się zakręcił i one podeszły tak bliziutko. Śmieci. Ciągle trawy, śmieci. Ciągle. Zgarnia wobler. Teraz się zaplątał. Znowu zaczęło trochę wiać. No i dziwniejsze jest to, że w ogóle nie widać nic na wodzie. Ryby nie było. O, ale, ale wyjechał. Ale na krótkim dyszlu. Też fajny boleń. Ale wyjechał tu. O, to jest... O, ten chyba będzie ciut większy. Ale wyjechał. O, tego jest problem. I ten ma brzuszek. Ten ma brzuszek. Ale pięknie. Coś pięknego. Druga rabka na dewilka. I znowu muszę mój ten pechowy nowy statyw sobie rozstawić. O, ten jest godny. Dobra, robię zdjęcie. Okej. Wypuszczamy drugiego rabczona. Ale łupnął w tego dewila. Zajebioza.
Siedzi. Siedzi. Najpierw czułem puknięcie, a potem poprawił. Siedzi. I to jest blasek. Ale jak się wczepił. Patrzcie. Od dołu. Kotwiczką. Od dołu. Samą bródkę. Nie jest duży, taki. Z pięćdziesiąt pięć. Proszę bardzo. Fajna rybka. I odpływa. Jest super. Deszcz mnie tutaj przegania. Muszę się ewakuować. Całkowicie nowy odcinek. Odwiedziłem. Trzy fajne rybki zgarnięte. Co prawda szczupaka końcówka holu nagrałem, bo z Kubą rozmawiałem. Wypuszczenie. Ryba wydaje się całkowicie nieaktywna. Nawet drobnicy zbytnio nie widać. Ale w jednym miejscu zgarnąłem dwa piękne bolki. Takie już no ciężko było w karku złapać. <clears throat> Cykada oczywiście. Dewilek zrobiła robotę. A teraz się przemieszczam bliżej samochodu, bo pogoda mnie tutaj zaskoczyła. Nie wziąłem sobie nic przeciwdeszczowego. <clears throat> Ewentualnie jak będzie taka możliwość, to jeszcze tam już jak będę bliżej auta, to gdzieś wstanę i sobie porzucam, żeby ten dzień wykorzystać na maksa. Jeżeli coś dołowię, to na pewno zobaczycie materiał. A teraz się z wami żegnam. Uciekam w tym labiryntem przez te knieje. Tak to fajnie wygląda. O, tutaj rzeka. Hmm. Nigdy tu nie byłem. Dzisiaj pierwszy raz w życiu. No i na pewno tu jeszcze wrócę.
Siedź. Coś siedzi. Ale co to jest? No, blasek. Nieduży. Nieduży. No taka koło pięćdziesiątki. Plus minus. No może ma, może nie ma. Ale ładnie. Przydzwonił. Taka to rybka. Siedź. Ale tutaj wyszedł pod samymi nogami. A jeszcze raz mówiłem, że miałem na pewno uderzenie. Woblerek dzisiaj znowu Kuby, jak zwykle zresztą. Ładnie się wziął. No to jest taki już, oj kurde, ale te czepne kotwice są. No to jest taki bolasek z pięćdziesiąt pięć. Jest super.
Wędeczka, horizonek, plecioneczka zero dwanaście, przyponik z pół metra, dobre, zero czterdzieści chyba i oczywiście dewilek Kuby. Czas zakończyć ten filmik. Doświetlam się tu sztucznym trochę światłem, bo już ciemno się bardzo robi. Daleka droga przede mną do samochodu. W ciemności mam dwie latarki, w razie czego. W takim dzikim terenie. W każdym razie w tym miejscu jestem drugi raz w życiu. Pierwszy raz, co byłem na filmie, widzicie dwa fajne bolenie. No i dzisiaj też kilka rybek, także w sumie mam nadzieję, że filmik się spodobał. No dzisiaj <clears throat> takie znaczne ochłodzenie i nie widać w ogóle drobnicy białorybu na wodzie, żadnego ani jednego ataku bolenia. Dlatego cieszę się z tego, co złowiłem. Was zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Dajcie łapeczkę. Pozdrawiam. Widzimy się nad wodą. Cześć!